Siema, siema widzowie. Dzisiaj będziemy robić tajne przejście. No więc, no, potrzebujemy dźwignię, redstone, tłok, to, przekaźnik, pochodnie i kamień. Lekko się sklepałem. No ale to chyba nie przeszkadza. Czy przeszkadza wam? Nie wiem. Może przeszkadzać, może nie. Może, no. To nie fajne miejsce sobie wybrałem, ale ok. Dobra. I w ogóle przypominam o subskrypcji i o łapce w górę. Bo wszystko jest za darmo. A, i jeszcze e, zasubskrybujcie kanał G X pięć Gaming i G X Music. Chyba że już subskrybujecie, no to możecie, nie wiem, łapkę w górę dla zasięgów pod jakimś tam odcinkiem. Pod tym też możecie dać łapkę w górę. Więc polecam te kanały, bo są fajne. A teraz robimy właśnie te przejścia. I pokażę wam fajny lifehack. No. Tu już trzeba, o, pyk i pyk. Jeszcze trzeba tak. Na razie nie jest to odpalone, dlatego że nie ma dźwigni. Ale dźwigni sobie. Tu trzeba na tym bloku robić tak, tak, o. I się odsłuchać tego pokoju. On będzie tak, gdzieś tu. I pyk. I teraz jak to zasłonę, to jest takie coś i teraz, a jeszcze to można w górze robić, ja to robię w górze, tylko że jest za mało miejsca. Mogłem to głębiej robić, tylko że mi się nie chce, bo jestem leniwy lekko. Ale to nie przeszkadza chyba wam. To jest no taki kamień tutaj na wierzchu. Ja kliknę dźwignię. Jest. Mam... A! E, miałem syf, ale posprzątałem.
To mi niepotrzebne. Tylko teraz potrzebne mi kowadło. Pokażę wam też taki fajny ten, ale pewnie każdy to zna. I jeszcze raz przypomnę, łapkę w górę, subskrypcję i wpadajcie na kanał G X pięć Gaming i G X Music. Na G X Music są fajne, fajne muzyki, a na G X pięć Gaming fajne odcinki. E, z fajnych gier i z, no, z, z po prostu on bardzo, tak, to jest chłop, on bardzo lubi właśnie auta i mechanikę, więc tam jest dużo gier takich fajnych. No i no. A ten za podłoga robi, że owca jest kolorowa. Owca. A małą? A to nie wiem, może małą? Nie. Czy mała może być? Mała też może być. O, tego akurat nie wiedziałem. Palec. Palec. W ogóle mogę wam jedną rzecz pokazać. Świnia i kura mają swoje ten. Świnia ma futro, a, kur, a kura jest polska. Więc no i innego biomu tu nie widziałem. Więc takie, takie przejście zrobiłem. Mogę jeszcze raz wam pokazać, jak to jest zrobione. Tutaj są tłoki od góry. Tak, nie ma światła. Tutaj jest to. Tam jest właśnie to przejście. I dźwignia. Tu jest to przejście do... No do... Do tego tłoka i po prostu tak jest tu. Można otworzyć i zamknąć. Tylko że jest lekkie opóźnienie. Więc... Elo! Elo!